A oto mecenasi Układu Porannego. Rosnące koszty I T hamują rozwój Twojej firmy? Z A M S O obniżysz wydatki nawet o siedemdziesiąt procent, wybierając polizingowy sprzęt I T, sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firm.
Biały Dom zapowiada gruntowne zmiany w armii Stanów Zjednoczonych. Przywódcy państw Unii Europejskiej przyjęli z zadowoleniem plan amerykańskiego prezydenta dla strefy Gazy. Rosja zarobiła ponad osiem miliardów euro na eksporcie skroplonego gazu L N G do Europy. Niemieckie władze pracują nad pakietem stymulacyjnym, aby walczyć z najwyższym od czternastu lat bezrobociem. W Maroku trwają antyrządowe protesty zdominowane przez młodych ludzi rozczarowanych sytuacją w kraju. Środa, pierwszego października, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump i sekretarz wojny Pete Hegseth zamierzają dokonać gruntownych zmian w armii. Amerykańskie wojsko ma zrezygnować z projektów ideologicznych, a żołnierze będą zbierać doświadczenie podczas interwencji w największych miastach kraju. W ubiegłym tygodniu Biały Dom w trybie nagłym zwołał spotkanie wszystkich oficerów w randze co najmniej generała brygady. We wtorek czołowi amerykańscy dowódcy stawili się na wezwanie Departamentu Wojny U S A do bazy Korpusu Piechoty Morskiej w Quantico w Virginii. Amerykańska głowa państwa wygłosiła w niej blisko siedemdziesięciominutowe przemówienie. Trump powiedział w nim, że sytuacja w największych miastach Stanów Zjednoczonych powinna zostać wykorzystana przez Armię i Gwardię Narodową jako swego rodzaju poligon doświadczalny. Wkrótce żołnierze mają zostać wysłani na ulice Chicago, a od sierpnia są oni już rozmieszczeni w Waszyngtonie. W swoim wystąpieniu polityk Partii Republikańskiej krytykował postawę niektórych amerykańskich obywateli, bo niedawno zobaczył on w telewizji ujęcie protestujących, plujących i obrażających wojskowych. Zdaniem Trumpa obecnie żołnierze nie mogą w żaden sposób zareagować na tego rodzaju zachowanie. Instruując dowódców wojskowych, powiedział on, że od teraz po ataku na pojazdy wojskowe albo policyjne żołnierze i funkcjonariusze powinni zrobić, co im się podoba. Jeszcze przed spotkaniem skrytykował on poprzednie dowództwo wojskowe. Wprawdzie jego członkowie byli rekomendowani za czasów pierwszej prezydentury Trumpa przez innych republikanów, ale mieli zawieść jego oczekiwania. Podkreślił on, że teraz usunie z funkcji każdego generała lub admirała, który nie będzie mu się podobał. Sekretarz obrony U S A w swoim przemówieniu skupił się na samych reformach armii. Ma ona zrezygnować między innymi z zajmowania się kwestiami ideologicznymi. Hegseth zamierza dokonać przeglądu określeń używanych w wojsku. W jego opinii sformułowania takie jak toksyczne przywództwo, zastraszanie czy znęcanie były dotąd używane przeciwko dowódcom amerykańskich sił zbrojnych, co podkopywało ich pozycję.
Biały Dom chce zająć się zwłaszcza programem równych szans. Za jego pośrednictwem składano skargi dotyczące molestowania seksualnego czy dyskryminacji ze względu na płeć, narodowość i rasę. Hegseth przekonywał, że z powodu programu wojsko musiało zajmować się błahymi zgłoszeniami. Ponadto dowódcy amerykańskiej armii mają zacząć dbać o swoją kondycję, a testy sprawności fizycznej dla żołnierzy nie będą zróżnicowane ze względu na płeć. Kobiety, podobnie jak mężczyźni, będą musiały osiągnąć siedemdziesięcioprocentowy wynik w odpowiednim teście. Przywódcy państw Unii Europejskiej przyjęli z zadowoleniem plan pokojowy prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa dla strefy Gazy. Przewiduje on wymianę palestyńskich więźniów na izraelskich zakładników oraz stworzenie tymczasowej rady zarządzającej palestyńską enklawą. Licząca dwadzieścia jeden punktów propozycja ma zakończyć trwający od prawie dwóch lat konflikt. W poniedziałek Trump przedstawił ją po spotkaniu z premierem Izraela Benjaminem Netanyahu. Najważniejszą częścią planu jest uwolnienie przez Hamas przetrzymywanych izraelskich zakładników. W zamian z izraelskich więzień zostaliby zwolnieni Palestyńczycy ze strefy Gazy oraz osoby odbywające dożywotnie wyroki. Po zakończeniu wojny tymczasowo enklawą zarządzałaby rada kierowana przez amerykańskiego prezydenta. Plan pokojowy pochwalili przywódcy państw Wspólnoty Europejskiej. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen podkreśliła, że Unia Europejska jest zainteresowana pomocą w realizacji jego założeń. Unijna wysoka przedstawiciel do spraw zagranicznych i polityki bezpieczeństwa Kaja Kallas uważa propozycję Trumpa za szansę na zaprowadzenie trwałego pokoju. W podobnym tonie wypowiedział się kanclerz Niemiec Friedrich Merz. Według niego jest to największa od dwóch lat szansa na zakończenie izraelsko-palestyńskiej wojny, dlatego pozostaje on w ścisłym kontakcie z władzami Stanów Zjednoczonych. Prezydent Francji Emmanuel Macron zapowiada, że zachowa czujność w sprawie praktycznej realizacji planu przedstawionego przez Trumpa. Hamas nie ma w tej kwestii wyjścia, z kolei od Izraela oczekuje on podjęcia natychmiastowych działań zgodnych z zapisami dokumentu. Rosyjski budżet uzyskał ponad osiem miliardów sto milionów euro z wpływów podatkowych z eksportu skroplonego gazu L N G do Europy. Największymi odbiorcami surowca spośród państw zachodnich pozostają Belgia, Francja i Hiszpania. Analizę sytuacji rynkowej z lat dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego czwartego przeprowadziła organizacja ekologiczna Greenpeace. Z raportu cytowanego przez telewizję Euronews wynika, że Kreml zarabia coraz więcej z tytułu sprzedaży gazu L N G do państw członkowskich Unii Europejskiej. Tylko w pierwszym półroczu bieżącego roku do Europy trafiło dwanaście miliardów osiemset milionów sześciennych surowca. W ciągu ostatnich czterech lat europejski import z Rosji zwiększył się o sześćdziesiąt siedem procent. Tylko w trzy lata rosyjska spółka Jamal L N G zarobiła czterdzieści miliardów dolarów na handlu z czołowymi europejskimi koncernami. Do największych odbiorców rosyjskiego skroplonego gazu ziemnego należą Belgia, Francja, Hiszpania, Holandia, Niemcy, Szwajcaria i Wielka Brytania. Umowy wiążące te kraje z rosyjskimi dostawcami będą obowiązywać nawet przez najbliższych szesnaście lat. Komisja Europejska próbuje nakłonić państwa członkowskie do zerwania porozumień w ciągu następnych dwóch lat.
Zarazem rośnie import L N G ze Stanów Zjednoczonych. Według Greenpeace w pierwszych sześciu miesiącach tego roku Europa kupiła pięćdziesiąt dwa miliardy siedemset metrów sześciennych amerykańskiego skroplonego gazu ziemnego. Niemiecki kanclerz Friedrich Merz ma przygotować pakiet stymulacyjny dla krajowej gospodarki. W Niemczech zarejestrowano największą liczbę bezrobotnych od czternastu lat. Szef niemieckiego rządu w trakcie posiedzenia swojego gabinetu zapowiedział, że przy zaangażowaniu wszystkich ministerstw przygotuje reformy gospodarcze. Ich podstawowym zadaniem będzie przywrócenie kraju na ścieżkę szybkiego rozwoju, głównie poprzez uczynienie z Niemiec państwa ponownie przyjaznego dla inwestorów. Koalicja Unii Chrześcijańsko-Demokratycznej i Socjaldemokratycznej Partii Niemiec chce między innymi ograniczyć wydatki na administrację federalną o osiem procent. Zarejestrowanie nowej firmy ma być z kolei możliwe w ciągu jednego dnia. Gabinet Merza podczas swoich dwudniowych obrad zamierza także omówić kwestie podatków, barier regulacyjnych, inwestycji w infrastrukturę czy dalszej realizacji polityki klimatycznej Unii Europejskiej. Portal Politico podkreśla, że pakiet stymulacyjny niemieckiego rządu jest wyczekiwany w związku z pogarszającą się sytuacją na tamtejszym rynku pracy. We wrześniu bezrobocie wzrosło do najwyższego poziomu od blisko czternastu lat. W ciągu miesiąca wzrosło ono o czternaście tysięcy osób, dlatego bez zatrudnienia pozostają już prawie trzy miliony mieszkańców Niemiec. Szefowa Federalnego Urzędu Pracy Andrea Nahles twierdzi, że w tej kwestii nie zmieni się nic, dopóki rynku pracy nie pobudzi żaden konkretny bodziec. W ostatnich tygodniach w niemieckich mediach coraz częściej pojawiają się doniesienia o kolejnych masowych zwolnieniach, które przeprowadzają największe krajowe koncerny. Z drugiej strony analitycy uważają, że bezrobocie nie wzrośnie do bardzo wysokich poziomów notowanych na początku obecnego stulecia. Przesądzą o tym zmiany demograficzne i niedobór zwłaszcza wykwalifikowanych pracowników. W Maroku od kilku dni trwają antyrządowe protesty. Uczestniczące w nich młode pokolenie Marokańczyków obwinia władze o pogarszającą się sytuację materialną społeczeństwa. Marokańska policja od poniedziałku przeprowadziła serię aresztowań działaczy praw człowieka oraz uczestników manifestacji. W samej stolicy kraju, Rabacie, doszło do zatrzymania kilkudziesięciu osób, a nieznana liczba osób została uwięziona w Casablance, Agadirze, Wadżdy i Meknes. Właśnie na ulicach tych miast pojawiły się dodatkowe siły policyjne. Od soboty w jedenastu największych marokańskich ośrodkach młodzi ludzie z tak zwanego pokolenia Z organizowali protesty antyrządowe, wykorzystując do tego portale społecznościowe. Zarzucają oni władzom nadmierne skupianie się na przygotowaniach do piłkarskich mistrzostw świata, które za pięć lat odbędą się w Maroku, Hiszpanii i w Portugalii. Inwestując w nowe stadiony, władze mają kompletnie ignorować problemy związane ze stale pogłębiającymi się nierównościami społecznymi. Demonstranci są zaniepokojeni zwłaszcza pogarszającą się sytuacją w służbie zdrowia oraz w systemie szkolnictwa. We wrześniu duże kontrowersje wzbudziła głośna sprawa śmierci kilku kobiet w szpitalu w Agadirze. W opinii krytyków władz królestwa ich śmierci po cesarskim cięciu można było uniknąć, gdyby placówki medyczne były wyposażone w nowocześniejszy sprzęt oraz nie miałyby one problemów z personelem.
Zaniepokojenie Marokańczyków budzi również wysokie bezrobocie. Wynosi ono blisko trzynaście procent, a w przypadku najmłodszych Marokańczyków sięga poziomu prawie trzydziestu sześciu procent. Sytuacja jest niewiele lepsza w przypadku absolwentów tamtejszych wyższych uczelni. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
A oto mecenasi Układu Porannego. Rosnące koszty I T hamują rozwój Twojej firmy? Z Amso obniżysz wydatki nawet o siedemdziesiąt procent, wybierając polizingowy sprzęt I T sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firm.